Kto jest lepszy, młody Yamal czy młody Kylian Mbappé? Siemano, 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 witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, to jest kanał Qesek dwa zero i w dzisiejszym odcinku porównamy młodego Yamala z młodym Kylianem Mbappé. Czas sprawdzić, który z tych młodych piłkarzy jest lepszy. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to na starcie, uwaga, każdy z Was zostawia łapkę w górę i klikacie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Ja zakładam słuchaweczki HyperX i przechodzimy do oglądania. Przypominam, że HyperX jest partnerem tego kanału, a link do oferty specjalnej w Media Expert znajduje się w opisie tego filmu. Zaczynamy. Jedziemy. Młody Yamal. Ostatnio właśnie na głównym kanale możecie zaobserwować, że odwiedziliśmy jego dzielnicę, gdzie się wychowywał i rzeczywiście to jest młody talent, który znakomicie drybluje. I tak samo właśnie było z Kylianem Mbappé. Ale który z tych zawodników jest lepszy? Już teraz musicie napisać w komentarzu. Mbappé też potrafił czarować, tutaj balans ciała, ale Yamal też nie odstaje. Przypominam, że Yamal ma dopiero siedemnaście lat. Już wygrał Mistrzostwo Europy, już wygrał La Liga. Kylian Mbappé wygrywał Mistrzostwo Świata w wieku osiemnastu lat i na pewno ci zawodnicy no, będą rywalizować w przyszłości o złotą piłkę. Jezus, Yamal, jak on gra w tym młodym wieku. Oglądałem ten mecz, to jest z tego sezonu jeszcze. Kylian Mbappé też potrafił załadować. On w Lidze Mistrzów bardzo dużo strzelał w A S Monaco, potem trafił do Paris Saint-Germain, a teraz jest gwiazdą Realu Madryt. I jeszcze też długa kariera przed nim. Piłka na pewno nabiera nam w La Liga rozpędu i to będą ciekawe rywalizacje między F C Barceloną czy Realem Madryt. I zobaczcie, jak pan Yamal, Lamine Yamal ładuje piłeczkę do brameczki. Teraz pan Kylian Mbappé, dobry dribbling. No on rzeczywiście był mega, mega szybki, ale Yamal też jest szybki, bo lubi się bawić piłeczką. Nie wiem, który z nich tak szczerze był lepszy w wieku siedemnastu lat, ale śmiem twierdzić, że być może delikatnie Yamal jest lepszy, jeśli chodzi o wiek siedemnastu lat. E, mogę też nie być obiektywny, bo jestem kibicem F C Barcelony, ale rzeczywiście oglądanie tego młodego Hiszpana sprawia ogromną przyjemność wielu kibicom. Panuje totalne szaleństwo, jeśli chodzi o jego osobę. Wielu kibiców chce zdobyć jego autograf. Ja też polowałem na jego autograf w Hiszpanii. Niesamowite. Fajnie, jakby kiedyś był taki, taki mecz, nie wiem, między Barceloną a Realem, może nawet jakiś finał Ligi Mistrzów czy coś, gdzie tych dwóch panów by się zmierzyło, chociaż już ostatnio rywalizowali. To było w półfinale chyba, tak, w półfinale Mistrzostw Europy, no i wtedy okazał się lepszy Lamine Yamal, ładując znakomitego gola. Kylian Mbappé wtedy był niewidoczny, był bez formy, no ale wiadomo, że to jest tylko jeden mecz i on też nie do końca odzwierciedla to, kto jest lepszym zawodnikiem. Będziemy w stanie ich porównać tak, jak możemy teraz porównać Cristiano Ronaldo i Leo Messiego. Leo Messi wygrał Mistrzostwo Świata, wygrał więcej złotych piłek, Ronaldo wygrał więcej Lig Mistrzów. No i moim zdaniem lepszy jest Leo Messi. A wy dajcie znać w komentarzu, kogo wolicie, Messiego czy Ronaldo. Fajnie, że mogliśmy żyć w takiej erze, kiedy tych dwóch zawodników grało. Teraz dwóch kolejnych nadchodzi. Jezus, ale ten Yamal bawi się tą piłeczką.
No tak samo, pan Kylian Mbappé. Prawdziwy kot. Ale dobra, zobaczmy kolejne akcje. Jak on sobie to przyjął? Niesamowite. Jaki dribbling. W ogóle, ja nie wiem, jak ten Yamal to robi, czy Mbappé jak to robił w wieku siedemnastu lat, ale że oni w tak młodym wieku nie odczuwają presji, tylko bawią się tym. Gdzie jeszcze powinni chodzić do szkoły, uczyć się matematyki, przyrody i tak dalej. To oni sobie grają w piłę na największych stadionach świata i grają bez kompleksów. Yamal w ogóle w meczu z Brazylią, jak grali sobie mecz towarzyski, to wyglądał, jak był Brazylijczykiem, a nie Hiszpanem. Ruletę sobie strzelił. Kyliano. No porobił ładnie. A to? Yamal? Nie. To Kylian Mbappé. Ruszył jak nie wiem. <clears throat> On też to ma. We dwóch to mają. To coś. Ciekawe, który z nich teraz strzeli w tym sezonie więcej goli. Na razie najlepszy jest pan Robert Lewandowski. Tutaj mam jego koszuleczkę z Bayernu Monachium, ale to na razie Lewy ma najwięcej goli. I to jest ta brama, którą widziałem na żywo. Jezus Maria, ale on to zafasolił. Mm. Palce lizać ta brama. Nie no, no mistrzostwo świata, nie? Ale Mbappé też potrafił. Tutaj sam sobie wywalczył tego gola. Ciekawe, czy Yamal będzie robił jakieś takie liczby jak Leo Messi w Barcelonie. Albo czy chociaż zbliży do tych liczb. Tutaj jak Mbappé poszedł. Ujej! Zniszczył bramkarza. Zniszczył bramkarza, autentycznie. Jaka asysta do Carvajala. I pan Kylian Mbappé. No niesamowity on jest, nie? Dziewiętnastką sobie pyka.
Ale idzie. To jest młody Kylian. Kurde, no mocno się wyróżnia w tym młodym wieku, nie? Jaka piła. Do Roberta Lewandowskiego on załadował tej gola. Jaki kręci. Jeszcze dał piłę sam na sam, nie? La zabawa tak zwana. Idzie. Uj. Ciekawe jak to teraz jest lepszy, Yamal czy Mbappé? Mbappé też jest starszy. Skubaniutki. To jest dużo, nie trzeba mówić, trzeba tylko podziwiać. Jak poszedł. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ich porównanie, jak wyglądali w wieku siedemnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat. No Yamal wiadomo, że do siedemnastego roku życia. Zostawcie teraz łapkę w górę, kliknijcie tak i subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych filmów na tym kanale. I napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem był lepszy, jak był młody. Mbappé czy Yamal? Ja team Lamine Yamal.